Czwartek, trzynasty tydzień zwykły. Dzisiejsze pierwsze czytanie jest jednym z najbardziej tajemniczych fragmentów Biblii, też znanych. To jest czytanie o ofierze Izaaka. Pan Bóg nakazuje Abrahamowi, po tym jak cudownie urodziło mu się dziecko, jak dorosło, nie wiemy czy miał kilkanaście lat, czy nawet więcej, każe z tego jego syna jedynego złożyć w ofierze, czyli po prostu zabić. I wydaje się nam to straszne, okrutne, wydaje się nam to jakieś nieludzkie. Tak jest nasze pierwsze odczucie, ale spróbujmy popatrzeć na chociaż parę argumentów, które mówią o tym, że niekoniecznie tak to musiało wyglądać. Najpierw Pan Bóg mówi: weź twego syna, ale w języku hebrajskim jest tam taka partykuła na, którą tu można tłumaczyć weź proszę. Proszę cię o to, to nie jest taki rozkaz, to jest jakaś taka głęboka prośba, którą można odmówić, można nie spełnić na zasadzie takiej, nie jestem na to gotowy. To nie, to nie jest tak, że Ty, Panie Boże, mi rozkazujesz bezwzględnie. Może też, może też bardzo ważną rzeczą jest to, że jesteśmy już w dwudziestym drugim rozdziale. Pan Bóg zna Abrahama dziesięć rozdziałów. Dla człowieka z boku to się wydaje takie dziwne, jak jakiś pan kładzie synkowi, młodemu chłopcu na plecy stukilogramowy ciężar. Ktoś może krzyczeć, że chcesz go przydusić, a on, a on powie, nie wtrącaj się, my się super znamy. On jest mistrzem Polski w podnoszeniu ciężarów. My ćwiczymy teraz jeden kilo, kilogram więcej. Może tak być, że to Pan Bóg zna Abrahama i on wie, na jaką próbę, próbę go można wystawić. Może też tak, że Pan Bóg oczywiście nie chce zabić Izaaka. Gdyby chciał zabić Izaaka, to by go zabił. Ale ostatecznie Pan Bóg wie, że, że powstrzyma, jeżeli tylko po prostu Abraham pokaże mu, że jest gotowy na taką próbę. Więc w tym wszystkim nie chodzi o zabicie syna, w tym wszystkim chodzi o próbę, która ma pokazać czy okazać, że Pan Bóg jest dla Abrahama najważniejszy. Że nawet ważniejszy niż dziecko najbardziej ukochane. Nawet ważniejszy. Jeszcze ta jeden argument, który mówi o tym, że tak naprawdę chodziło autorowi biblijnemu, żeby pokazać, że waś, że wy nie składacie ofiar z dzieci. Wielu składało ofiary z dzieci, zwłaszcza z pierworodnych, na cześć bogów, żeby w ten sposób Pan Bóg błogosławił. Nie tak będzie w Izraelu. W Izraelu nie tak będzie. Możesz mieć taką wewnętrzny głos, możesz mieć taką pokusę, ale nie tak będzie. Jeszcze jest jedna ciekawa interpretacja, że tak naprawdę to nie Pan Bóg kazał Abrahamowi, tylko on tak sobie pomyślał, że skoro we wszystkich narodach każą składać pierwsze dziecko w ofierze, to mój Pan Bóg też pewno tak każe składać. I on tak sobie pomyślał, ale Pan Bóg go ostatecznie powstrzymał i nie zrobił, nie zrobił tego głupstwa. W każdym razie jedno jest pewne, Pan Bóg nie chce nas, nie chce nas zabijać, Pan Bóg nie chce nam robić krzywdy, Pan Bóg nie wystawia nas na próbę większą, niż jesteśmy w stanie znieść, ale Pan Bóg chce jednego, żebyśmy Go uważali i naprawdę mieli za kogoś najważniejszego. Jak Pan Bóg będzie na pierwszym miejscu, to wszystko inaczej się ułoży. Jak postawimy człowieka, czy to syna, czy córkę, czy żonę, czy męża na pierwszym miejscu, to, to że my, może dojść do takiej tragedii, że się, że się nie podniesiemy. Więc nie chodzi o, o jakieś takie straszne patrzenie Pana Boga, ale, ale o to uzmysłowienie ludziom tej podstawowej prawdy, że musi być Bóg na pierwszym miejscu. Psalmista mówi, miłuję Pana, albowiem usłyszał głos mego błagania. Mówi się, że miłość jest za darmo, a jednak on sam mówi, że jest za coś. Miłuję, albowiem mnie usłyszał. A hafti w Biblii pojawia się nieczęsto słowo, które tłumaczymy jako miłuję, kocham. Dziesięć razy tylko, połowa z tego w psalmie. A hafti miłuje i to, to, to głębokie wyrażenie z miłości ma po prostu uzasadnienie. Kocham za coś. Kocha się za coś. Mówimy o miłości pomimo wszystko, ale kocha się za coś. Czy nie kocha nas Bóg, że jesteśmy Jego dziełem? Czy nie kocha nas, bo jesteśmy Jego dziećmi? Czy nie kocha nas, bo, bo jesteśmy Jego stworzeniem? Czy my nie kochamy Boga, bo nas pierwszy umiłował? Czy nie kochamy Boga, bo nas wysłuchiwał? Ciężko jest kochać kogoś za nic, można powiedzieć, albo wbrew wszystkiemu jeszcze. I może to jest taki dobry dzień, żeby sobie uzupełnić to słowo bo. Miłuję Pana, bo. Kochasz Pana Boga, bo co? Kocham Pana Boga, bo co? Bo, bo właśnie, jakie są moje powody miłości Pana Boga? A jeśli chodzi o Ewangelię, która opowiada o uzdrowieniu paralityka, którego przyniesiono do Jezusa, no to ten fragment już wiele razy pewno został w ten sposób interpretowany, że Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka, widząc ich wiarę. On widzi niesamowitą wiarę, może nawet sam paralityk nie, nie był wierzący, w tym sensie, że nie do końca wierzył, ale czy to on sam, ale na, na pewno ci, którzy go przynieśli, oni mieli głęboką wiarę. Przynieśli go po prostu. Musiał mieć chociaż jednego, dwóch ludzi, no jeden by nie uniósł dwóch, może nawet czterech. Ten fragment nam opowiada o tym, że ważne, że jak ty jesteś chory, ważne, że jak jesteś słaby, żebyś miał wobec siebie przy sobie ludzi wierzących. Żebyś miał chociaż takich czterech, co cię zaniosą w modlitwie, czy fizycznie, którzy cię zawiozą. Żebyś miał takich przyjaciół, którzy nie stracą wiary w Jezusa. To jest niesamowite, że Pan Bóg naprawdę może nam wiele pomóc dzięki wierze innych. Dlatego się modlimy za innych, dlatego prosimy Pana Boga za innych, dlatego wierzymy za innych, którzy mało wierzą, bo wiemy, że Pan Bóg może przez wzgląd na naszą wiarę pomóc innym. Więc nie tyle martwmy się o to, że ktoś jest niewierzący, czy ktoś odchodzi od wiary, ale, ale chciejmy być blisko tych ludzi ze swoją wiarą, żeby w ten sposób im pomóc. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.